Von List to bardzo.
Dobra, już nawet. Kurde, muszę się pobawić teraz z tego, ze strzelby.
Moim obowiązkiem jest uciszyć ich gniew.
Patrz, ile punktów masz.
No, niedużo.
A, 10 tysięcy aż. To sporo.
A to mi się powiększyło teraz po meczu.
No, 10, no, 10 tysięcy dostajesz. Dobra, no i dobrze.
Wcześniej miała 3000 ponad, wiesz?
No i dobrze, teraz sobie ulepszę strzelbę.
Mhm.
I 14 runda teraz będzie.
Najpierw tutaj musimy jakoś pokosić, bo będzie ich trochę.
No tak, wiem. Będzie ich trochę, no. Pancer trupów będzie dużo.
Wraz z Belekarem rekrutujemy nowych sojuszników z Mrocznego
Już mam pierwszego. Dobra, zabity.
To bolało. Zamilcz!
No i dobra.
Ten czas wyleci mi z głowy. Wygrana wymaga dyscypliny i honoru. Bracie.
Dobra, przeładuję se.
Dobra, też.
Widziałem zbyt wielu żołnierzy marnujących swoje życie. Brzydzi mnie to. Kimkolwiek byłeś, najeźdźco, na pewno ci się należało.
O kurde.
Mściwe duchy biją mocno.
Lol, ile mam kurde punktów tych złomu.
Łażą pośród was moje kukiełki.
Kurde, aż mi się znudziło normalnie. Ze strzelby muszę ponapierdzielać go.
O mamma mia.
Uciekaj.
Plugawy Onryo.
Światło w twoich oczach zgasło!
Dobra, pomogę ci teraz. O! Pancerz mi cały zleciał. Ale dużo ma on hapsów już teraz. Oj, ciężki się robi ten dziad.
Twój atak był błaganiem o pomoc.
Dobra.
Usłyszałem je.
Zabiłeś?
No, weź sobie tu pancerz. Jeszcze jest jeden. Słyszę w środku, że chodzi.
Nie mogę. A, wziąłem, dobra.
Jak nie możesz? Możesz.
Bicie mnie to był zły pomysł.
Kurde no. Aż się muszę na ten przerzucić.
Byłeś zbyt niebezpieczny, żeby cię ignorować.
Rurką się bawię.
Nie z tym, co trzeba, ale dobrze.
No i dobrze. Co tu będzie? O, bierz sama reanimację, chodź tu. Tą różową. No. I co tu jest? Wyrzutnia.
Prawdziwa broń drzemie głęboko we mnie.
No, ale ona też jest beznadziejna. Też mogę tylko zademonstrować ludziom. O, zobaczymy, czy dam radę. Ha! Chociaż drzwi wypierdoliłem z wyrzutni. Jezu, ale totalna porażka. I na drugi poziom to jest ulepszone już.
Po to wylazłeś z grobu?
Ja pierdzielę, ale beznadziejny.
I jeszcze żyją.
No. Patrz, widziałeś?
Jestem wami zmęczony.
Kurde, zaraz ja zdechnę, ty.
Pora umierać.
<gasps> Ej! Kurde. To mnie rani właśnie z samego.
Dobrze, że mnie nie trafia.
Masa. No. Ale beznadziejne to jest.
Ty potworze!
Kurde, zginę zaraz przez to. To mnie bardziej rani jak ich, kurde.
Mściwy duchu, poczuj mój gniew!
Ale tragedia. Ostatni nabój i chuj.
Natychmiastowe zabójstwo.
Dobra, muszę zamienić na tamtą broń, bo tamta jest kozacka.
Pamiętacie o wyrwach?
No i dobrze, i 40 mam.
Mamy zadanie.
Ej, ty dawaj, oddawaj mi kurwa tamtą broń.
Którą?
Coś ty odjebał. Wziąłeś mi tamtą broń, dawaj ją. Tą dużą pukawę. Chodź tu, gdzie stamina. Patrz na ten. Weź tą broń.
Mogę walczyć czymkolwiek.
No.
Strzelby są jak Amerykanie.
Ej, to nie jest ta. To druga.
No nie.
Głośne i konkretne.
Ta druga. Wyjmij tą drugą. Dawaj mi ją, ej.
To szybko ich ucisza.
Ej, co się stało? Przecież to nie jest ta dra.
Skuteczna broń na te przeklęte onryo.
To nie jest ta. Ej, co jest? Przecież to nie jest ta. Gdzie jest, kurde, tamta broń?
No ja nie wiem.
A, dobra, sorry. Oddaję ci ten. Oddaję ci strzelbę.
Jak otworzę ogień, lepiej się odsunąć.
Bierz strzelbę. No. Dobra, wszystko git.
Chciałeś mnie oskarżyć, kurde.
No, bo myślałem, że to tamto.
Byś się wstydził.
Dobra, strzelba na trzeci poziom. Tutaj wszystko jest zrobione. Idę się naprawić tylko do stołu.
Brak amunicji. Kurwa, po chuj mi to.
To się na pewno przyda w walce.
Brak amunicji.
No jak brak amunicji? To są.
Nie, bo wziąłem, powiedziałeś mi, żebym coś wziął, a to amunicji nawet nie ma.
No to są tu skrzynie. O tu. To weź.
Nie no dobra, czyli ja już wziąłem tą swoją.
Mhm.
Miałem wcześniej.
Dobra, zobaczmy, co tu jeszcze mam takiego. Zbieracz, o. Dobrze, git.
Możesz czerpać zyski z walki.
Kurde. No i co tu więcej mogę? W sumie już nic, bo czekaj, znacznie zwiększa obrażenia i obrażenia krytyczne zadawane spowolnionym lub ogłuszonym zombie. No to to jest nie, bo ewentualnie mogą być spowolnione, ale ogłuszonych to nie. Śmiertelny cios. Dobra, nie. To bez sensu. Dobra, no i transmisja kolejna. Lecimy. Ej, a masz ten? Wszystkie perki masz? Na czwartym poziomie?
Nie.
No to dawaj, ładuj coś.
Potrzebujemy wsparcia z mrocznego eteru.
Dobra, to już za późno już. Czegoś nie mówił nic.
Bitcoiny mam, brakuje mi dwóch. I tam jeszcze dwie mi brakuje. Po jednym.
No to czegoś nie mówił nic. Dobra, zobaczmy, jak kara strzelba na trzecim poziomie. Uuu, to i tak już nie kara tak.
W moich zasadach, gnojku. Dla ciebie to koniec wojny.
Ach, mój błąd, że pozwoliłem ci się zbliżyć.
Mhm. No to już tak nie kara, kurde.
Twój atak był błaganiem o pomoc. Usłyszałem je. Na falach nieskończonego
Trzeba tak mocno w klatę ładować i tak bardziej w headshot, a klatę.
Bicie mnie to był zły pomysł.
Ja w łeb zawsze.
No.
Mściwe duchy, przynoszę wam spokój. Ha! Nie można im pozwolić żyć!
Ej, co jest?
Byłeś zbyt niebezpieczny, żeby cię ignorować. Mściwy duchu, poczuj mój gniew!
Lol, ale łatwo.
Niech to szlag.
No problemu.
Nim nadejdzie pomoc.
No. Ja już nie mam na co wydawać hajsu, już jestem na maksa ulepszony.
Rozdać jakimś tam dziwką, nie?
Miejmy nadzieję, że ten, kto odpowie, nie będzie gorszy niż Cortifex.
No, tyle hajsu bym mógł mieć na koncie do rozjebania tak teraz. To by było spoko.
No.
Ale bym szalał.
Helikopter, helikopter.
Powstrzymajcie robaki wzmacniające zaklęcie
<laughs>
15 runda.
Cortifexa.
Helikopter by się kręcił ze szczęścia.
Zaprowadzę nas do nich, byście mogli odesłać ich do mrocznego eteru.
No. O ty kurde, co mam tego? Panzerfausta, Terminatora.
Nikt mną nie pomiata. Zostaje po nich tylko smolisty ślad. Krafson nazywa ich wrzaskobówkami. Ja tego nazwę trupem. Byłeś żołnierzem. Zgiń jak żołnierz.
Pokonaj wrogów i napełnij sakwy.
Teraz jestem zły. Nie mówiłem, że wszyscy musicie zginąć?
Ej, kurde. No ja się zabiłem jednego już.
Mhm.
Teraz się zabieram za drugiego.
Cuchną zbiorową mogiłą.
Dobra, zabity. Ale odleciał, lol. Niezły odrzut. Kurde, wyczyściłem wszystko tu. Idę do ciebie.
To kres twego cierpienia.
Dobra, zabity. Trzeci na moim koncie, teraz czwarty. Uuu, zdenerwował się na mnie.
Uderzyłeś mnie.
Dobra, czwarty, pięknie.
To wystarczający powód.
Chodź, mam tu płytki do pancerza, chodź. Dobra.
Brałem!
No i jeszcze tu będą.
Mamy niechcianych gości. Pozbyć się ich.
Dziś ja robię za sapera.
Ja tam dorosłym nie chcę przeszkadzać.
Myślałeś, że pójdzie ci to na sucho?
No. Dorośli się biją, to wiesz, nie powinien się wtrącać.
Więcej nikogo nie skrzywdzisz.
No, ej ty, no możesz pomóc w sumie, no kurwa. Trochę mnie kurde już...
Pierwszy przelałeś krew.
A zobaczmy, jak działa ten.
Obudź się z karą.
O ja
A, to cały czas działa. Dobrze.
Zapomnijmy już o twoich występkach.
Mam sama reanimację od razu, ale to już mam jedną.
Onrio są żądne krwi! W końcu karma cię dopadła.
Ty masz, dalej masz samą reanimację, nie?
Chyba tak, mam 3.
Myślałeś, że ujdzie ci to na sucho?
Nie, masz jedną tylko.
O.
Pożegnaj się z tym paskudnym mózgiem.
No w końcu mi zaczyna brakować amunicji, kurde, to jest, no.
Milczenie jest...
Cieszysz się?
No powiem ci, że dopiero teraz się robi trudniej trochę.
Chyba się cieszysz w końcu, czy nie?
Byłem zbyt niebezpieczny, żeby cię ignorować.
No jest wyzwanie, no.
No, no.
Ups.
Może będę miał ubaw, jak kurde Solak padnie.
Co? To bolało.
To chyba, że ktoś mi przeszkodzi, tak jak wcześniej. Że, no nie wiem. Tak jak, no, wybuchowy, już miałem mało ten, a pancer Shrek, kurde. Trzeci legendarny poziom. No i tyle.
Brakuje mi 400.
O. Amunicji sobie troszkę pozbieram. Co ci brakuje 400?
No 400 do tego, no, do tego mi.
400 do tysiaka? Na koncie?
Nie, do tego, no, perka.
Śmiertelni słabeusze, poczujcie mój
Aha.
No.
Dobra, to sobie napraw pancerz.
I
Więcej nikogo nie skrzywdzi.
Ale dostaję teraz tych wyzwań cały czas. Zbieram wyzwania cały czas teraz.
Mściwy duchu, poczuj mój gniew.
Nie ociągać się, przyjaciele. Wchodźcie do wyrwy.
Zara wejdziemy, co ty się.
Pierwszy przelałeś krew. Pogódź się z karą.
Uuu. Nawet nie wiedziałem, kurwa. I tak mnie rozdupcyły.
Ja u ciebie cały czas.
Uderzyłeś mnie. To wystarczający powód.
No, bo mnie lubią. Próbują mnie zabić. Prawie się im udało 2 razy.
A wiesz, że to są ci faceci sami chyba.
Dobra, idę się naprawić.
Są chyba te homoseksualiści.
To prawie tak dobre jak fabryczny wyrób.
<laughs>
No.
No. Może być.
Kurde.
Dobra, dawaj, kurde, oczyszczenie i tyle. Znaczy, no i nie tyle, tylko jeszcze jedna runda i eksfiltrację robimy.
Norticus pokaże wam, jak oczyścić ziemię skażoną przez Cortifexa.
No bo ja już nie mam na co wydawać hajsu. A ty? Masz już wszystkie perki?
No. Nie, nie mam na maksa.
No ale nie masz hajsu, dlatego?
Tak.
Mhm.
Żeby no, nie starczył.
No bo padłeś, dlatego.
No.
Dobra, dawaj od razu.
Dobra, razem będzie tak cieplej, nie? <laughs>
Szczęście wam sprzyja, ale moje kukły was powstrzymają!
Cieplej będzie, jak puszczę bąka.
Kurde, weź przestań, no bo zaraz przyjadę tam do ciebie.
Wycofajcie się bez was!
Popuszczamy razem bączki.
Powąchać męski zapach, tak?
Tak. Procie normalnie.
O.
Oho. Ja tu?
Cios łaski.
Skurczybyki biegną. Nie omijaj, nie omijaj, pamiętaj. Kurde.
Chyba nie omijam, nie wiem.
Generale Nortikusie, widzę, że znalazłeś nowych żołnierzy, czy też świeże mięso. Zapomnijmy już o twoich występkach.
Ale ciężko z daleka tym się strzela.
Uwierzcie mi,
Pogubiłem się trochę, wiesz.
się wszystkich aurytorów.
No ja grałeś już na tej mapie.
No wiem, ale no.
Myśleliście, że będzie łatwo? Poddajcie się.
Gdzie są te następne czerwone sracze, kurde?
No dawaj, chłopie. Jeszcze, dobra, mam, chodź tu. Chodź do mnie, szybko.
Ty.
Dobra, tam, ostatni. Dobra, zrobiliśmy to. Idę ten, po ammo.
Zajęcie terenu i utrzymanie go to zadanie żołnierza.
Tam widziałem, że było. Kurde. Chyba wziąłeś, no chyba wziąłeś, nie?
To robactwo przynosi piekielne zepsucie.
A?
Albo znikło?
Powstrzymaliście je?
Nie wiem.
No, chyba znikło. Ale dobra, i tak mam full.
Osiągnęliśmy nasz cel.
No to dobra, teraz będziesz miał hajsu na ten, na perki, to sobie kupisz perki dodatkowe. No, powiem ci, że nie spodziewałem się, że tak dojdziemy.
Saraxis, pokaż im, jak siłą odzyskać moc.
Ja też. Ja myślałem, że w drugiej rundzie zginiemy.
No bez ja bym cię uratował. A, już się kurde zamachiwał. Ile ja mam złomu? 10 600, ja pierdzielę. Nie ma na co wydawać. Małpy cały czas są.
Zamilcz! Onryo Kamikadze. Von List to bardzo
No gin, kurde, dziadu.
Twój atak był błaganiem o pomoc. Usłyszałem.
Pa, stoję naprzeciwko dwóch pancertrupów. I napierdzielają we mnie cały czas.
Widziałem. Przebiegałem tak ogólnie, wiesz.
No.
Skoro rozmiar ma znaczenie, to czemu ja wciąż żyję?
Kurde, wiedziałem, że gdzieś koło mnie jest.
Kurde, we mnie napierdziela z daleka. A umierać. Wiesz, taki fajny kolega mówi, żebyś umierał. A, tego ma 4.
O kurde! Wow! O, ale to uratowałem.
Myślałem, że zginiesz zaraz.
Ale to wyratowałem, kurde. Aż muszę na nagranie zobaczyć, ile hapsów miałem.
Nie można im pozwolić żyć!
Nie, bo to wiesz, jak się stoi naprzeciwko dwóch pancerów, no to nie ma co się wygłupiać, kurde.
Mhm.
Tam pojedyncze, jak cały czas ładujesz w niego, no to okej, a... Kurde, ten tak samo już mnie leje. O kurde, we dwóch. Uuu. Musiałem się ukryć.
Teraz jestem zły. Bicie mnie to był zły pomysł.
O Jesus. No i dobra.
Szybkie bieganie mi tylko zostało.
Aha, okej.
I tak to bym miał już wszystkie cztery.
Pięknie, ja to zrobiłem. Kozacko.
Spalona ziemia. Tyle z ciebie zostało. Myślałeś, że ujdzie ci to na sucho?
No już nie rozwalam na hita. Tylko czasem jakoś tak siądzie.
Wasza obecność mi uwłacza, czerwonokrwiści. Czas umierać.
11 tysięcy.
Mam wszystkie perki.
Onryo są żądne krwi!
Dobrze.
Już na mak.
Moim obowiązkiem jest uciszyć ich gniew.
Dobra. O, pięknie. Nie, ogólnie to zombiaki to zombiaki, no nie, ale jedynie co to cię może rozwalić pancer dziweczka, no.
Jest to fajnie się tutaj pewnie te. O kurde.
Wiem, że będzie ich więcej.
Bronie się, wiesz, no ten, no.
Ich też zabiję.
Hmm? Co? Nie rozumiem.
No kamuflaże, no wiesz, nie. Lepiej tak powiem.
Aha, wiem.
Broń.
XP, no. XP się kamuflaża, no.
No. No. No to
Kurde, no. Ja już nawet zalosuję coś, bo nie wiem, wiesz. Troszkę monotonia, kurde. Pancer Shrek, o. Dobra, jak coś wylosować ci coś fajnego?
nie wiem. Ja chciałbym zobaczyć, jak napieprzał na ten. Nie wiem, wiesz, zupgrade'ował na fulla, nie? Broń.
No to masz takie bronie. Strzelbę masz na fulla przecież.
Tak?
Wejdźcie do wyrwy.
No
Sporo jeszcze
A
kurwa.
do zrobienia.
no tak, na fulla. Rzeczywiście.
Może nie dostaniesz tego, czego pragniesz, ale weź to, czego ci trzeba.
Kalin, taka.
Ale tym siepie.
Norticus nie pochwala.
STG, o.
Albo to,
Patrz, ile mam ulepszonych broni tutaj wkoło siebie.
No ja nie wiem, posrało cię chyba.
No chyba co ja mam robić z tym hajsem?
Znalazłem taki w Nowej Gwinei.
Chociaż posprawdzam jakieś bronie.
Właściciel był zbyt martwy, by protestować.
O Jezu, jak ja nie lubię tej broni. Ale to mi zostaw.
Strzela dużo i szybko. Ilość i jakość.
Patrz, ile broni, lol.
Wiesz co, ja... To sobie weź, o.
<laughs>
No.
Mój pluton
Najlepsze jaka może być.
Pamiętaj, pomarańczowa jest najlepsza.
egzekucyjny miał takie karabiny. Nie dałem im szansy ich zniszczyć.
No, ta jest lepsza niż ta niebieska.
Tym zapewnię im wieczny spokój.
Nie, bo niebieska jest na pierwszym poziomie, tak? Różowa jest
To ma dobre
Ulepszenia.
im.
powstrzyma ogniu.
Ulepszenia. O! Mam całkiem niezłego shotguna, kurde.
Bururkę masz? Bururkę, no. Chyba, bururkę.
Nie, to nie jest dwururka. Tak wygląda jak dwururka. Poczciwy ape.
Ej, Odyssey, taka fajna gra była, wiesz?
Kurde. Może zostawię.
jak w walce. Powodzenia.
Rewolwer.
Rewolwer łamany. On jest dobry, ale ma słabo amunicji.
Wiesz co, wiesz, że z rewolwera mi się najlepiej mi się strzelało z Black Opsie 2.
Mhm.
Nie, ten feeling jakiś, kurde, taki zajebisty, kurde, no, dla mnie jest. Najlepszy chyba ze wszystkich moim zdaniem, wiesz.
Strzelba.
O, to jest dwururka.
Prosta i skuteczna.
Ale tak, no tak.
No, to jak chcesz, to ci dam dwururkę.
Najpierw masz nadzieję,
Masz.
To?
No.
Zasięg ma słaby, ale bliska.
O.
Kto wie, co dostaniesz?
Ej, o kurwa, o nie.
To.
Znikła mi broń przed ryjem. Moja broń mi znikła.
A to znikają bronie?
Nie strzelałem z tego, ale szybko się uczę.
Czy?
No, o ja, o ja. Ale lipa.
Ja myślałem, że tutaj już zostają na stałe.
Kurde.
Nic nie znika.
Nie właśnie. O, Panzerfaust ten zjebany.
Może nie dostaniesz tego, czego pragniesz, ale
O! Dobra, mam coś podobnego. Ale tamta miała 200 naboi.
Mhm.
Kurde, ale jaja, no. Zrypałem to. Kurde, mogę ją podnieść.
Niedługo będzie trzeba kolację zjeść, kurde.
No.
A ty co miałeś na obiad ogólnie dzisiaj?
Kurde.
Albo szabrowanie po bojowisku.
Dzisiaj na obiad nie miałem obiadu. <laughs> Bo mi się nie chciało robić.
Pamiętaj, nie bierz każdej przynęty.
No ja zrobiłem wczoraj cztery schaby. No i dzisiaj zostawiłem, to nie?
Głośny, ale przynajmniej łatwo mnie znajdzie.
Znaczy wczoraj zostawiłem dwa, no i dzisiaj były znów, no, schaby.
Mhm.
Tylko musiałem je przysmażyć i tylko.
Pistolety maszynowe jak na swój rozmiar są potężne. Jak ja.
A jutro będę robił te kotlety mielone.
Cichy oręż. Taki lubię.
O, mielonkę bym w sumie zrobił, no.
No.
Ta broń